Równo. Jajce.
Patrzcie na to. Dobrze?
Hmm?
Co masz jeszcze?
To jest blizna, wiesz?
<laughs> Nie dotykać. Oczy. Mini. Co jeszcze?
Na dupie.
<laughs> Na dupie. Mam ci ściągnąć gacie?
No.
Okej, i nagramy to.
<laughs> Nie. Dobra, wiecie co? Ja chciałam powiedzieć, że jeszcze chyba poszłyście do tego momentu. Ja taki długi film dopiero zaczynam.
Wow.
No i ja chciałem wam powiedzieć, zaczynajcie łapki w górę i subskrypcje.
Ej.
No to będę cieszyć się.
Ja robię nawet trzynastominutowe filmy.
No i będę bardzo się cieszył, jak dacie mi łapkę, a będę się bardzo cieszył, jak dacie mi łapkę i, i, i subskrypcję.
Suba, suba. Czekaj, muszę...
No. I jak mówiłem, będę się bardzo cieszył, bardzo, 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 bardzo fajnie mi będzie. I będę dobrze się cieszył. I to bardzo. No. Ej.
Pa!
Czopa.
Jeszcze koniec?
No jeszcze nie koniec.
A dobra, ja robię, ja robię trzynastominutowe, to mnie nie pobije.
Pobiję.
A mam trzynastominutowy jeden, nawet dwa.
No tak.
Dwa.
Nie bardzo. No co ty mi rysujesz po ekranie?
Dobra. <laughs> Nie będę zmazać.
Przepraszam, ale po ekranie mi rysuje.
Mogę. Sorry. Patrz, jakie masz ładne. Sorry! Koniec? Nie, dobra, nie.
Dobra.
Robię tak.
A ty mówisz.
Złote.
Złote oczy. Wiem, co lubisz.
Wiem, co lubisz. Patrzą na mnie. Robię ruchy.
Lubię oczy.
Złote lamo.
Złote ciuchy. Złote ciuchy.
Złote ciuchy. Hmm. Nie masz już nic?
No. Ale tak mi tutaj rysuje. Ojej. Dobra. Przepraszam. No ale mam katar trochę. No i kasem.
<laughs>
Co mi tutaj robisz? Co?
Gdzie może mało, mały chociaż. Jedną.
Dobra. Mało z wami gadałem, więc chciałem powiedzieć tak. Lubię was. <coughs> No i tak jak mówiłem, mam mało katar i duży kaszel.
Ja też dzisiaj zaczęłam coś mieć.
Ale dobra, chory sobie jeszcze trochę.
<laughs>
Bartek. Bartek mi tutaj rysuje.
Gacie.
Rysujesz mi, Bartek?
Dobra.
A chcesz panu ten. Dobra. Przepraszam. Ej. Nie wiem czemu, ale nie dałem rady na gry, bo nie mam tego. Ale to szkoda, bo mam wodowicze i bym chętnie wam pokazał. I mówię to prosto, bo super buduję. I coś fajnego z Bartkowi buduję i on wam to pokaże.
Na moim kanale.
<clears throat> Na Bartka kanale, no bo u mnie nie da rady budować. Znaczy mnie da radę, ale nie da rady pokazać. Dobra. No i was bardzo lubię, powiem. Dzień dobry. No i dobra.
Co jeszcze?
No, a nie. Później zobaczycie, co mnie <laughs> Bartek zrobił.
<laughs>
Bartek, to mnie gilgocze już. To mnie się zaczęło gilgoczeć.
A jak masz dalej, dalej. Dobra, starczy. A na drugiej? Też. Musisz to mieć. <laughs> Nagrywasz to dalej.
No nagrywam, nagrywam.
Wow. Pa. Pa. To tak się zrobię.
Ale po płytach już nie.
Dobra. <laughs> Masz jedną minutę.
Dobra.
Co jeszcze?
Tutaj jest uśmieszek. <laughs> O Boże, to mnie gilgocze.
Hmm.
Dobra, nie wiem, ale to mi gilgocze Bartek. Da, widzowie. Widzowie lub kobiety, chłopaki. <coughs> Dorośli lub mali. <coughs> Lub kuzynki lub nie. Lub kuzynki lub nie. Czy wujki, czy dziadki, czy babcie, czy koledzy,
Pan, panie i panowie.
czy szpital, czy policja, czy sąd, czy, czy stan, nie, nie, nie dawaj tego.
To gówno. A tu kamerka. Będziemy...
A dawaj, ej, dawaj, zamaluj mi kamerkę.
Będziemy...
Bartek mi maluje kamerkę. I nic.
Co?
Przepraszam za to, ale Bartek mi... Bartek, ty mi malujesz tylko kamerkę, a to nic nie da. <gasps> Co?
Co?
O nie, chwilą mi się wydawało, że twoja głowa jest krótka. <laughs>
Au.
Dobra, tam Bartek mi tutaj robi graffiti. Jaki <laughs> Na nodze robi mi graffiti.
<laughs> Tatuaże.
Wiem.
Tu masz... No, o, ja cię, jakie duże.
<laughs> Bartek!
Jakie duże.
O Boże, szpanie.
Jezus, jakie to duże. <laughs> Co ty?
Bartek, to mi będzie kilka.
A tutaj nie widać?
Daj mi to na chwilę. Daj mi to na chwilę.
<laughs> Masz,
Ja, ja zamierzam...
Ja ci nagram.
Patrzę na moją nogę.
Ja ci nagram.
Ja, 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 dobra, potrzymaj. O tak, o tak. I patrzcie, co ja tutaj robię.
<laughs> Rano?
No. Tutaj jest rano. Ja za chwilę ją urwiam.
A tu rano. siedem minut. O, masz. Teraz ja ci rano.
Pobiłem Bartka rekord.
A to się tak nie, nie będzie, żeby będziemy się pobijali.
Wiem.
Normalnie nie zabiję.
<coughs> Dobra. Ale gorąco dzisiaj, co nie? Bartek, jaki dzisiaj?
Co?
Jaki dzisiaj? Jaki dzisiaj dzień?
Hmm, fajny.
A jaki?
Nie wiem.
Dobra. Wiecie, co za postać?
Mm.
Na tej koszulce?
A, Leonard.
<laughs> Boże.
Lo...
Ja mam powiedzieć...
Lon... Londyn.
Dobra.
<laughs> Londyn.
Jeszcze bawimy zamiast tego, ale dobra. Myśl... Oglądajcie mnie, proszę. No bo jak będziecie mnie oglądać, to ja was będę lubiał. I będę coś będzie zaczynał. Pokażę, e, co ja umiem budować na Bartka kanale. Zresztą trochę wiatr. Jak chcecie zobaczyć naszą bazę, to proszę. To, to, tutaj to, tutaj to, tutaj, a, tutaj to, tutaj to, to.
Tutaj ja. Za krzakami ją mamy.
No i pije, i robimy tylko o tak sobie.
Fu, zielone się zrobiło.
Może tym pomarańczowym mlekiem zrobię.
Tylko to robimy tutaj. Pijemy, bawimy, śmieszymy, sikamy.
Oglądamy. Tam.
No i strzelamy nawet.
No i teraz nagrywamy właśnie.
<laughs> Oglądamy nagrania, oglądamy YouTube'a, oglądamy live, oglądamy Kubę, oglądamy gówno, oglądamy cały świat.
Ej, nie będziecie łaskotać?
No nie po twarzy, nie po twarzy, bo mamy mnie zajebie.
<laughs> Ej, bo dzióbkaczki.
Ja, ja to tutaj widzowie mam. Mam tutaj coś, widzowie. Mam tutaj coś? Chyba to. Widzowie, tam mam powiedzieć, że ja mam.
Dzióbkaczki.
Ale tu Bartek mam.
Mm, już troszkę. Au.
Tutaj jest dziób kaczki. <laughs> Tutaj jest dziób kaczki!
Ej, no. Pokaż, ty mnie pobiłeś. Ej.
Da, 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 na, na, na.
Pokaż. Pokaż, ty mnie pobiłeś. Prawie. Jeszcze trzy minuty.
No, no. A ja zrobiłem pięć minut jeszcze. Lub może więcej.
A, dobra.
Tak patrzę, zobaczcie na moje nogi, co Bartek zrobił nogami.
Mamy ładniejsze.
Nie, dobra. To będzie... Au. Au. Przepraszam. No i nie wyłączajcie, proszę. Ja was lubię, ja was uwielbiam. A teraz zaczniemy coś fajnego, okej?
Dobra, to musiała pora.
A może...
Chcieć, bo